Ona przerwała ciszę, a coś w tobie pękło i zjednoczyło się jednocześnie. Jej słowa nie nadeszły jak szepty, ale jak rzeka, przerywając tamę, której istnienia nawet nie zauważałeś, której nawet nie chciałeś przyznać, że tam była. W tamtej chwili, przy tym spotkaniu mocnych i szczerych spojrzeń, zrozumiałeś. Prawda, którą ukrywałeś, była cięższa niż ktokolwiek mógłby unieść sam. Tam, między nieśmiałością a potrzebą mówienia, znalazła siłę, a jej słowa były mieszaniną bólu, żalu i może odrobiną nadziei. Jak nieśmiały płomień, jej słowa rozbrzmiały, otwierając przestrzeń na drugą szansę, tak mało prawdopodobną, a jednocześnie tak naglącą. To nie jest ten rodzaj szansy, jaką los oferuje każdego dnia. To ten rodzaj chwili, którą wszechświat starannie kalibruje, zaprojektowaną dla jednego, jedynego doświadczenia transformacji. Jeśli tylko będziesz miał odwagę trzymać się mocno i zanurzyć. Druga szansa, która rysuje się przed tobą, jest delikatna, jak kwiat rodzący się między skałami. Piękna, mało prawdopodobna, ale wymaga opieki. A co jeśli tym razem byłoby inaczej? Stoisz przed możliwością i wszystko zależy od tego, co wybierzesz. Nie wymaga pewności, nie oczekuje, że będziesz nieomylnym bohaterem, ale błaga o autentyczność, o obecność. Ona chce wiedzieć, że może zaufać, czuć, że przestrzeń, którą dzielicie, nie będzie już więcej miejscem pozorowanych pustek. W tym drugim akcie nieważne jest, ile się robi, ale jak. Wrażliwość, którą pokazała, przełamując ciszę, musi znaleźć szczerą odpowiedź, prawdziwą wzajemność, coś, co nie ukrywa się za wymówkami ani pustymi obietnicami. Ponieważ obietnice składane bez duszy stają się kajdanami, a ona, bardziej niż cokolwiek innego, jest zmęczona byciem więźniem słów rzuconych na wiatr. To jest wezwanie do ruchu bez próby, do gestów, które nie potrzebują wielkich oklasków, ale są w stanie podtrzymać to, co nadchodzi. Druga szansa to nie jest proste powtórzenie tego, co zostało w tyle, ale możliwość, by wszystko było inaczej. A to inaczej zaczyna się u ciebie. W codziennym zobowiązaniu do spoglądania na własne błędy i ich uznawania. Nie ma już miejsca, by być tym, kim się było wcześniej. Ona, przełamując ciszę, ujawniła nie tylko swoje rany, ale i twoje, wszystkie te części ciebie, które nadal noszą ślady przeszłości, którą uparcie ignorujesz, ale która przy najmniejszym błędzie okazuje się żywsza niż kiedykolwiek. Droga do tej drugiej szansy jest wąska i kręta. To przeprawa wymagająca ostrożnych kroków. Nie chodzi o zapomnienie tego, co minęło, ale o gotowość do przekroczenia swoich ograniczeń, do przyjęcia wyzwań teraźniejszości z większą odwagą.
Ona już zrobiła pierwszy krok, mówiąc: teraz twoja kolej, aby odpowiedzieć czymś, co wykracza poza słowa, co tłumaczy prawdziwe pragnienie odbudowy. Może w tym celu trzeba będzie porzucić dumę, zburzyć mury, które wznosiłeś, by się ochronić, zaakceptować prawdę, że ta droga jest niepewna i że kontrola, którą wydawało ci się, że masz, jest tylko iluzją. Nie jest za późno na drugą szansę, ale nie przyjdzie ona bez poświęceń. Będą momenty, w których przeszłość spróbuje rzucać cienie, chwile, w których wątpliwości będą się wkradać do twojego umysłu, pytając, czy jesteś w stanie utrzymać to, co zacząłeś. Będą dni niepewności, gdy ona sama, opanowana wspomnieniami, będzie się zastanawiać, czy warto znów zaufać. I właśnie w tych dniach, w tych momentach kruchości będziesz musiał pokazać, kim naprawdę jesteś. Ta szansa wymaga od ciebie czegoś więcej niż tylko przeproszenia. Potrzebna jest odnowiona miłość, która potrafi być cierpliwa, która nie oczekuje natychmiastowej wzajemności, ale buduje solidną, niezachwianą podstawę. Jeśli jest dla ciebie tak cenna, jak mówisz, co jesteś gotów zrobić, aby uczcić tę wartość? Jak zamierzasz zasadzić nowe korzenie na tym terenie, aby chwasty przeszłości ich nie zadusiły? Pamiętaj, że zaufanie raz złamane nigdy nie wraca do tego, czym było. Nie ma sensu próbować zszyć tych samych kawałków, oczekując, że naprawa będzie niewidoczna. Teraz zaufanie musi zostać stworzone na nowo z nowej nici, przyszyte gestami obecności, zaangażowaniem bycia, trwania i podtrzymywania. Więcej niż przeprosin, ona oczekuje jasności celu, chęci rozpoczęcia od nowa z tym, co oboje macie dzisiaj, bez więzi z tym, czym mogliście być. W tym procesie odbudowy będziesz musiał nauczyć się słuchać jak nigdy wcześniej, dostrzegać jej milczenie i je szanować. Nie będzie miejsca na naciski ani próby szybkiego działania. Każdy krok musi być zmierzony, nie z oziębłością, ale z głębią, którą być może nigdy nie odważyłeś się poczuć. Musisz poczuć jej słowa, pozwolić, aby jej prawda rozbrzmiała w tobie, być obecnością, która akceptuje, chroni bez duszenia. Nie ma gwarancji, że wszystko będzie doskonałe, ale jest pewność, że jeśli będziesz prawdziwy, ona to zauważy. Jest to rodzaj dowodu, który nie jest wyrażany słodkimi słowami, ale realną obecnością, troską, która przekracza oczekiwania. Ona pragnie kogoś, kto potrafi ją wspierać, nawet gdy wątpi w samą siebie. Kogoś, kto potrafi dostrzec ją w całości, nie koncentrując się tylko na najłatwiejszych i najpiękniejszych momentach. Jeśli naprawdę pragniesz tej drugiej szansy, musisz zrezygnować z ideału, który miałeś w głowie i pozwolić jej pokazać, kim naprawdę jest. To od tej nagiej i surowej prawdy bez iluzji relacja może się rozwijać. Przyjmując jej człowieczeństwo, z jego wadami i bólami, dajesz jej przestrzeń, by była autentyczna, by czuła się na tyle bezpieczna, aby być sobą przy tobie.
Gdy przełamała ciszę, dała ci rzadki dar, drzwi do czegoś, co przekracza bariery tego, co myślałeś, że znasz. Wykorzystanie tej drugiej szansy oznacza nie tylko odzyskanie jej, ale także odzyskanie samego siebie, otwarcie się na miłość, która sięga poza powierzchowności i wzmacnia się w codziennej rzeczywistości. To jest miłość, która trwa, która kwitnie nawet podczas burz, która znajduje siłę, aby podnieść się z popiołów, gdy wszystko wydaje się stracone. Każda decyzja, każdy krok, który podejmiesz od teraz, powinien być prowadzony jasnym celem, prawdziwą chęcią robienia tego, co jest słuszne, nawet jeśli rezultat nie będzie natychmiastowy. Jest to ścieżka, która wymaga cierpliwości, samodoskonalenia i przede wszystkim szacunku dla niej i historii, którą razem stworzyliście. Bo w końcu to właśnie definiuje prawdziwą drugą szansę. Zdolność do autentycznego rozpoczęcia na nowo, uczenie się z przeszłości i kultywowanie innej przyszłości. W momencie, w którym zdecydowałeś się otworzyć te drzwi, zaakceptowałeś wyzwanie miłości, która nie godzi się na połowiczność. Ten nowy początek musi być kultywowany przez czyste intencje, które nie dążą do chwilowych korzyści, ale które przynoszą obu stronom komfort połączenia, które przetrwa nawet w najtrudniejsze dni. Druga szansa, która się teraz pojawia, wymaga innego rodzaju zaangażowania, zobowiązania, które wykracza poza przysięgi czy wykalkulowane gesty. Ona domaga się integralnej obecności, działań, które mówią w ciszy, które pokazują twoją wolę naprawienia, a przede wszystkim bycia bezpiecznym portem, w którym ona poczuje, że można odpocząć. Jest prawdopodobne, że w niektórych momentach podróż wyda się trudna, że twoje własne obawy i cienie spróbują przejąć kontrolę. Ale to właśnie w tych momentach znajdziesz prawdziwy test swojej determinacji. Jeśli chcesz, aby ta druga szansa była drogą uzdrawiania, nie możesz dać się zastraszyć trudnościami czy słowami, które czasem wciąż będą bolały. Ona, łamiąc milczenie, ujawniła wszechświat oczekiwań, marzeń i zgromadzonych bóli, które nie znikną z dnia na dzień. Będziesz musiał stawić czoła każdej z tych części, bez pośpiechu, z cichym i niezmożonym szacunkiem. Ta droga jest zaproszeniem do spojrzenia poza własne ego, aby zdać sobie sprawę, że kochanie kogoś oznacza również gotowość do stawienia czoła własnym niedoskonałościom, odłożenia na bok dumy i słuchania sercem. Być może już tyle razy słyszałeś, jak bardzo duma jest przeszkodą, a mimo to ona wciąż trwa. W tym drugim akcie duma nie ma miejsca. To będzie w rzeczywistości pierwszy mur do zniszczenia, pierwsza zbroja do odłożenia na bok.
Nie dlatego, że należy ignorować własną wartość, ale dlatego, że bycie z nią teraz wymaga podatności, stanu ducha, który można osiągnąć tylko wtedy, gdy jest się prawdziwie otwartym na drugą osobę. A podatność, choć może wydawać się trudna, jest jedyną drogą do poruszenia jej duszy. Ona chce czuć, a nie tylko słyszeć, że twoje intencje są prawdziwe. Musi wiedzieć, że twoje słowa nie są ukształtowane, by zadowolić, lecz są odzwierciedleniem szczerości osoby, która jest gotowa zrezygnować z czegokolwiek dla pokoju i dobrostanu obojga. Ona uważnie obserwuje, nawet jeśli nie mówi, intensywność twojej obecności, subtelne gesty, postawy, które pokazują, kim naprawdę jesteś. To jest język, który w tym momencie przemówi głośniej niż jakiekolwiek przemówienie. Każda chwila będzie okazją do odbudowy i będziesz musiał mądrze wybierać nasiona, które zasadzisz w jej sercu. Ta odbudowa wymaga cierpliwości, ponieważ nie można przyspieszyć czasu leczenia. Ona musi czuć, że jest na żyznej ziemi, gdzie nie będzie nowych wstrząsów, gdzie będzie mogła kwitnąć bez strachu przed wyrwaniem. Jeśli chcesz, aby ta druga szansa miała prawdziwe znaczenie, musisz być gotów chronić tę nową fazę ze wszystkich sił, podlewać to, co zasadziłeś z cierpliwością i zrozumieniem, szanując czas każdej fazy. Będą dni niepewności, a czasami oddalenia. Ona może jeszcze mieć wątpliwości, może się zamknąć, gdy na wierzch wypłyną wspomnienia z przeszłości, gdy podatność obudzi chęć ponownej ochrony. I to właśnie wtedy, gdy będziesz prawdziwy, pokażesz jej, że jesteś gotów zostać bez wymagania, bez żądania, ale tylko będąc fortecą, na którą może się oprzeć. Dążenie do drugiej szansy obejmuje naukę panowania nad własną ciszą, bycie pocieszeniem, którego szuka osobą, która nie ocenia, ale przyjmuje. Będziesz musiał być odzwierciedleniem spokoju, kogoś, kto wie, że pośpiech może tylko odstraszyć to, co się odradza. Tak więc każdy dzień powinien być traktowany jako wyjątkowa okazja do pokazania, że można zaufać, że bezpiecznie jest otworzyć serce. Jeśli gesty będą nacechowane zamysłem, jeśli każdego dnia będziesz jej okazywać znaczenie tej miłości, będziesz budować relację, która wykracza poza słowa, więź, która jest odczuwalna, która jest odporna na próby czasu. Przerwała milczenie, ponieważ wierzyła, że możesz zrozumieć głębię jej ran, a nie tylko dostrzegać je jako coś do szybkiego rozwiązania. Oczekuję, że będziesz wiedział, że droga jest długa, że musi być szanowana. W tym momencie, jeśli jest coś, co może kierować twoimi działaniami, to jest to zaangażowanie w teraźniejszość. Prawda teraz jest taka, że otworzyła drzwi i tym samym dała ci szansę na nowy początek, nowy początek, który choć wymaga siły, również przyniesie wzrost.
Jest coś niemal świętego w tej drugiej szansie, coś, co wykracza poza wszelkie idee naprawy czy rekompensaty. Staje się ona szansą na prawdziwe połączenie, na przebudzenie nowej wersji was samych. Daj sobie czas, aby to przyswoić. Niech znaczenie tej drugiej szansy przeniknie cię dogłębnie. To jest czas restrukturyzacji, przemyślenia nie tylko tego, czego pragniesz dla związku, ale również tego, co jesteś gotów dawać. Bądź kimś, kto inspiruje zaufanie, kto nie pozostawia wątpliwości, kto jest stały. Pokaż, że jesteś gotów stawić czoła nie tylko trudnościom, ale także prostym momentom, tym chwilom, w których nie dzieje się nic wielkiego, ale gdzie istota bycia razem jest wystarczająca. Kiedy znowu zamilknie, kiedy słowa staną się rzadkie, pamiętaj, jej milczenie teraz jest inne. Nie niesie już tego samego bólu z przeszłości, lecz miejsce, które możesz wypełnić czymś nowym. Każde nadchodzące milczenie będzie płótnem czekającym na to, abyś namalował na nim nową historię, pełną autentycznych gestów, solidnej obecności. Nie chodzi już o obietnicę przyszłości, ale o bycie tu i teraz w pełni. Nie będziesz mieć wszystkich odpowiedzi i to jest w porządku. Ta druga szansa nie wymaga perfekcji, ale uczciwości. Szuka prawdziwej transformacji, gdzie oboje możecie rosnąć, gdzie miłość nie jest tylko uczuciem, ale ciągłym działaniem, stanem bycia, który odnawia się każdego dnia. To jest szansa, aby udowodnić, że jesteś w stanie zaoferować jej coś, co wykracza poza oczekiwania, coś, co jest faktycznie codziennym wyborem, wyborem osoby, która wybiera pozostanie, wybiera budowanie. Każdy krok, każdy wybór, żeby być obecnym, będzie mówił jej, że nie tylko chcesz tam być, ale że rozumiesz głębię tej podróży, że rozumiesz lekkość i ciężar bycia obdarzonym drugą szansą. Bądź osobą, która niezależnie od przeciwności oferuje szczerą obecność, kimś, kto rozumie, że miłość w swej istocie to pragnienie widzenia, jak drugi rozkwita, nawet gdy droga jest trudna. Na końcu to, co zostanie zbudowane, nie jest tylko odnowionym związkiem, ale wspólną prawdą, więzią, która wykracza poza słowa i osadza się w cichym zobowiązaniu do bycia zawsze obecnym. Tak więc akceptując tę drugą szansę, przyjmujesz zobowiązanie, które wykracza poza jakiekolwiek już wypowiedziane słowa. To jest prawdziwe oddanie, gdzie każdy dzień staje się dowodem, że ta miłość, to głębokie połączenie jest prawdziwe. Każdy akt obecności, każdy gest cierpliwości i troski będzie cichym oświadczeniem, że ten nowy początek jest solidny, zbudowany siłą kogoś, kto naprawdę chce przeżyć historię uzdrowienia, przebaczenia i wzrostu. Ona przełamała milczenie i dała ci możliwość bycia lepszym, budowania miłości, która utrzymuje się na prawdzie i obecności.
Jeśli jesteś gotowy, aby przejść tę drogę i być tym kimś, teraz jest czas na działanie, na pokazanie tego wyboru. Jeśli ta wiadomość poruszyła coś w tobie, zostaw swój komentarz na temat tego, co idea drugiej szansy oznacza dla twojego serca. Podziel się swoimi refleksjami, zostaw lajka, sen, aby wesprzeć tę podróż miłości i pojednania oraz zasubskrybuj, aby nie przegapić innych wiadomości, które mogą jeszcze bardziej inspirować twoje kroki na tej drodze.